Pomóżcie nam, chłopaki, i bijemy się z tym frajerem.
Wyciąga. Wyciąga temat, kurwa, wyciąga kurwa nóż, pizda mu kurwa ręce.
Dobra, chłopaki z Warszawy cię dojadą, śmieciu.
Chłopaki kurwa z Warszawy, chłopie, jak ja jestem z Poznania, dziwko jebana.
O, ty śmieciu.
Poznań cię kurwa dopierdoli, dziwko.
To daleko.
Teraz zapraszam na żyletę. Odjebałbym ci łeb, gościu, maczetą.
Chłopie kurwa, byś dostał z dziwki w łeb.
Nie no, przestrzelę ci kolana, gościu, serio ci mówię, przestrzelę ci kolana.
Z dziwki w łeb byś dostał. Wjechałem w ciebie czarną B M, czaisz kurwo? E trzydzieści cztery, czaisz kurwo?
Wjechałbyś, wjechałbym ci w dupę, śmieciu.
E trzydzieści cztery ci podjedzie jutro na chatę.
Jesteś zwykłym cwelem. Byłeś kiedyś w więzieniu?
A kurwa, rozumiesz, że ci piwnicę zaleje?
Ale cię przecwelił.
Piwnicę ci kurwa zaleje, czaisz?
Ale cię przecwelił, gościu.
Ty jebana kurwa rumuńska pało. Zobacz, aż te pedały się na nas patrzą.
Kurwa, nigery, weźcie tego białasa ode mnie. Nie wytrzymam tak.
A zajebał ktoś ci kiedyś kopa w łeb od tyłu?
Zajebał ktoś ci kiedyś kutasa do dupy? Śmieciu.
Jesteś jebanym idiotą.
No, ale bym cię zgwałcił, ale bym cię zgwałcił.
Garncuchy, powiedzcie coś temu debilowi.
Garcuchy. Jebany debil.
Masz kurwa jakiś pedalski szalik, no chłopie, jak ty wyglądasz kurwa. Jak te kurwa trzy bambusy.
Ty wyglądasz, nie kładziesz dachówkę, obsrańcu jebany.
Kurwa, dachówkę to twoja matka z tobą wpierdala kurwa na pół.
Dachówkę kładziesz, wyglądasz jak jebany śmieć, biedny.
Ty, twojej faweli jebanej, żeby wejść do domu.
Mój szalik kosztował mnie dwa koła.
Zamknij pizdę, żeby wejść dzisiaj do domu, to się kamień kurwa odsuwa.
Dwa koła to z- ty dom byś kupił.
Czaisz kurwa? Dwa koła, dwa koła to ty masz w samochodzie, dwa koła to ty masz w samochodzie, bo dwa ci zajebali kurwa w tym jebanym kurwa złomie.
Dziewictwo oddałbyś za dwa koła. Jeżdżę rowerem.
Rowerem, proszę cię kurwa, rowerem by twoja matka ostatnio na S sześć jechała, zamknij pizdę.
Jebany Ryszard. Oddawaj mi rower.